Opaski zaciskowe. Proste, tanie i zaskakująco uniwersalne. W tym filmie pokażemy Ci sprytne sposoby ich wykorzystania w domu, warsztacie i ogrodzie. Od porządkowania kabli po oszczędzanie miejsca w szafie. Te łatwe triki sprawią, że codzienne zadania staną się szybsze i mądrzejsze. Nigdy więcej nie spojrzysz na opaskę zaciskową w ten sam sposób. Weź rolkę taśmy i przewlecz plastikową opaskę zaciskową przez rurkę. Zaciśnij opaskę i odetnij nadmiar końcówki pod ostrym kątem. Teraz po prostu pociągnij taśmę i ostro szarpnij ją o ostrą krawędź opaski. Kawałek łatwo się odderze. Przewlecz plastikowe opaski zaciskowe przez dziurki w zasłonie, następnie owiń wokół drążka i zaciśnij. Teraz masz zamiennik dla kółek do zasłon. Aby chronić dziecko przed potencjalnie niebezpiecznymi przedmiotami w szafce, zrób proste zabezpieczenie używając zwykłej plastikowej opaski zaciskowej. Nie otwieraj worka z opaskami zaciskowymi, jak ja to zrobiłem, jeśli nie chcesz, żeby ciągle się wysypywały. Lepiej zrób małą dziurkę z boku worka nożyczkami. Teraz wyciągaj opaski zaciskowe jedną po drugiej lub kilka naraz przez boczną dziurkę. Złamany nosek w kablu sieciowym i ciągle wypadają z gniazda? Przytnij opaskę zaciskową w tym miejscu i włóż ją do gniazda z góry, tam gdzie powinien być złamany nosek. Następnie włóż kabel sieciowy. Dla dodatkowego mocowania owiń drugą opaskę zaciskową wokół kabla razem z pierwszą opaską i zaciśnij. Nałóż klej na części, które mają być sklejone. Dociśnij je razem i mocno zabezpiecz plastikowymi opaskami zaciskowymi, żeby części były mocno dociśnięte. Teraz możesz zostawić połączenie do wyschnięcia bez konieczności ściskania części rękami przez cały czas. Załóż kilka plastikowych opasek zaciskowych na wylewkę konewki.
Przewlecz rączkę łyżki pod opaski zaciskowe i mocno zaciśnij. Teraz woda będzie lać się nie strumieniem, ale równomiernie podlewając duży obszar roślin. Zdejmij pierścień zaciskowy ze szlifierki kątowej i przewlecz dwie plastikowe opaski zaciskowe przez jego dziurki. Zdejmij tarczę i zainstaluj pierścień ponownie. Otrzymasz mini kosiarkę do przycinania trawy. Zbierz wszystkie opaski zaciskowe w pęczek i zabezpiecz je jedną opaską zaciskową. W miarę używania pęczek będzie się zmienie, po prostu ponownie zaciśnij zabezpieczającą opaskę zaciskową. Aby nie gubić ciągle rurki od spraya, jak WD-40, załóż plastikową opaskę zaciskową wokół puszki, ale nie zaciśnij jej do końca. W szczelinę między opaską zaciskową a puszką włóż rurkę spraya. Teraz rurka zawsze będzie z puszką i się nie zgubi. Musisz zrobić kok, ale nie masz pod ręką gumek do włosów? Użyj opaski zaciskowej jako tymczasowego rozwiązania. Włóż plastikowe opaski zaciskowe do pustego opakowania chusteczek nawilżanych z klapką. Teraz otwórz klapkę i wyciągaj opaski zaciskowe jedną po drugiej. Wygodne i kompaktowe przechowywanie jest gotowe. Włóż nóż w dziurkę opaski zaciskowej i podważ blokującą klapkę do góry. Jednocześnie pociągnij ogon opaski zaciskowej. Opaska zaciskowa się otworzy i ogon łatwo się wyciągnie. Używasz za dużo mydła w płynie? Załóż kilka plastikowych opasek zaciskowych na rurkę dozownika od dołu i zaciśnij je. Teraz ekonomiczne używanie mydła jest zapewnione. Załóż plastikową opaskę zaciskową na wiertło w potrzebnej odległości od końcówki i zaciśnij. Użyj opaski zaciskowej jako ogranicznika głębokości wiercenia. Teraz wszystkie dziury będą tej samej głębokości, a powierzchnia robocza pozostanie nieuszkodzona. Zwiń dżinsy w ciasny rulon i zabezpiecz plastikowymi opaskami zaciskowymi. Zrób to samo ze swetrem i innymi ubraniami.
Rzeczy zajmą minimalną przestrzeń i zmieszczą się nawet w małej walizce, torbie czy plecaku. Zabezpiecz dwie plastikowe opaski zaciskowe na smartfonie i odetnij końce, zostawiając kilka centymetrów ogonków z tyłu. Postaw telefon na tych ogonkach nóżkach. Otrzymasz wygodną podstawkę do oglądania filmów czy grania w gry. Zrób tymczasową rączkę do szuflady, używając zwykłej plastikowej opaski zaciskowej. Jeśli złożysz wtyczkę elektryczną w ten sposób, to jest niepewne. Zabezpiecz przewody do podstawy wewnątrz wtyczki plastikową opaską zaciskową przed założeniem zewnętrznej obudowy. Teraz, gdy przewód będzie ciągnięty, nie wyrwie się ani nie wypadnie z wtyczki. Niezawodne połączenie jest zapewnione. Załóż plastikowe opaski zaciskowe na wieszak, łącząc je w łańcuch kółek, jedną opaskę zaciskową w drugą. Włóż dodatkowy wieszak z ubraniami do każdego kółka. Otrzymasz pionowy łańcuch wieszaków, który oszczędza miejsce w szafie. Zaciśnij plastikową opaskę zaciskową na zapalniczce tak, żeby przycisk był ciągle wciśnięty. Umieść zapalniczkę na spinaczu biurowym. Otrzymasz źródło ciągłego płomienia do ogrzewania. Zabezpiecz plastikowe opaski zaciskowe do powierzchni zszywaczem budowlanym. Przewlecz kabel przez te opaski zaciskowe i zaciśnij je. Przewlecz plastikową opaskę zaciskową przez suwak zamka i zrób pętlę zamiast złamanego nosika zamka. Prosty zamiennik dla złamanego nosika zamka jest gotowy. Jeśli dziura na śrubę okazała się za szeroka, potnij plastikową opaskę zaciskową na małe kawałki i umieść je w tej dziurze. Teraz wkręć śrubę, będzie siedzieć mocno i nie będzie się chwiać w dziurze. Teraz pokażę Ci, jak możesz użyć tej samej opaski zaciskowej do zabezpieczenia rolki wielokrotnie.
Włóż plastikowe opaski zaciskowe w dziurki w rączkach narzędzi i zrób pętelki. Teraz wieszaj narzędzia na tych pętelkach w warsztacie dla Twojej wygody. Załóż dwie plastikowe opaski zaciskowe na metalowy kabel w małej odległości od siebie. Przytnij kabel szlifierką kątową między opaskami zaciskowymi. Otrzymasz czyste cięcie bez postrzępionych końców na kablu. Zabezpiecz plastikowe opaski zaciskowe na śrubkach pasa spodni. Włóż narzędzia do tych opasek zaciskowych, śrubokręty, szczypce, młotek. Otrzymasz wygodny organizer na pasek do narzędzi. Zabezpiecz jedną plastikową opaskę zaciskową na pasie i zaciśnij. Nawlecz inne opaski zaciskowe na ogon tej opaski zaciskowej. Teraz podczas pracy zdejmuj opaski zaciskowe jedną po drugiej, są zawsze pod ręką. Zabezpiecz plastikowe opaski zaciskowe na okrągłych przedmiotach w Twoim warsztacie, markery, wiertła, ołówki. Przytnij nadmiarowe końce. Teraz przedmioty nie będą toczyć się ze stołu i będą leżeć nieruchomo. Przyklej taśmę aluminiową z jednej strony uszkodzonej plastikowej części. Roztop plastikową opaskę zaciskową zapalniczką i nałóż płynny plastik na dziurę z drugiej strony. Dociśnij twardym przedmiotem i poczekaj na całkowite stwardnienie. Część jest naprawiona, dziura jest niewidoczna. Uparta nakrętka? Zaciśnij plastikową opaskę zaciskową na rączkach szczypiec. Teraz ściśnij szczypce obiema rękami i odkręcaj. Siła się zwiększy, a nakrętka odkręci się łatwiej. Nie wyrzucaj skrawków plastikowych opasek zaciskowych. Jeśli dziura w kołku jest większa niż śruba, włóż skrawki opasek zaciskowych do kołka razem ze śrubą, będzie siedzieć mocno i bezpiecznie mocować. Zabezpiecz opaskę zaciskową w środku gąbki do naczyń dla łatwego i szybkiego czyszczenia kaloryferów od wewnątrz.
Załóż plastikową opaskę zaciskową na metalową rączkę pokrywki garnka i zaciśnij. Koniec z oparzeniami. Przewlecz plastikową opaskę zaciskową przez dziurkę w suwaku zamka i zrób kółko. Zapnij zamek i załóż kółko na guzik spodni. Następnie zapnij guzik jak zwykle. Jeśli dżinsy stały się za duże, przewlecz jedną długą plastikową opaskę zaciskową przez dwie boczne szlufki pasa po prawej, drugą opaskę zaciskową przez dwie szlufki po lewej. Zaciśnij opaski zaciskowe do potrzebnego rozmiaru, żeby dżinsy pasowały do Twojej figury. Przytnij nadmiarowe ogonki. Dżinsy wróciły do rozmiaru. Teraz pokażę, jak możesz łatwo otworzyć opaskę zaciskową. Lekko spłaszcz kwadratowy zamek opaski zaciskowej szczypczykami tak, żeby stał się w kształcie rombu i pociągnij. Opaska zaciskowa się otworzy i ogon łatwo się wyciągnie. Wbij drewniany kołek w ziemię koło drzewa lub rośliny. Pociągnij słabe lub pochylone gałęzie do kołka i zabezpiecz je plastikowymi opaskami zaciskowymi. Otrzymasz niezawodne wsparcie dla gałęzi. Zabezpiecz latarkę na kierownicy roweru dwoma plastikowymi opaskami zaciskowymi. Świetne rozwiązanie na jazdy rowerem w ciemności. Użyj odciętych ogonków z szerokich plastikowych opasek zaciskowych jako rączek do szafek. Zbierz tiul plastikową opaską zaciskową. Wybierz opaskę zaciskową pasującą do koloru tkaniny, wtedy będzie praktycznie niewidoczna, a zasłony będą pięknie drapować. Przetnij dużą plastikową butelkę i zrób 4 dziury, dwie z każdej strony. Przewlecz plastikową opaskę zaciskową przez jedną dziurę, nawlecz na nią silikonową rurkę i włóż do przeciwnej dziury. Zabezpiecz rączki z obu stron. Otrzymasz organizer na narzędzia z wygodnymi silikonowymi rączkami. Pilnikiem i papierem ściernym usuń górę puszki. Załóż dwie plastikowe opaski zaciskowe na puszkę i zaciśnij. Przewlecz trzecią opaskę zaciskową pod te opaski zaciskowe i zaciśnij ją, tworząc rączkę. Otrzymasz kubek kempingowy z puszki z wygodną rączką. To urządzenie pomoże wyrównać dwie deski lub płytki tej samej grubości.
Aby uniknąć zostawiania ostrych krawędzi opasek zaciskowych i zadrapań, tnij je nie nożyczkami, ale obcinaczką do paznokci. Zrób dziurę w środku zakrętki od butelki. Odetnij szyjkę butelki i załóż na nią inną zakrętkę. Odkręć zakrętkę, włóż plastikową opaskę zaciskową w dziurę, tworząc pętlę i zabezpiecz. Otrzymasz organizer na małe przedmioty z wygodną pętlą do zawieszenia. Zbierz wszystkie skrawki z plastikowych opasek zaciskowych w pęczek i zabezpiecz opaską zaciskową. Wlej gorący klej do zakrętki od plastikowej butelki i włóż ten pęczek do zakrętki. Otrzymasz mini miotłę do czyszczenia trudno dostępnych miejsc. Zrób dziury w naklejkach i przewleć przez nie opaski zaciskowe. Zabezpiecz spinacz w środkowej opasce zaciskowej do zawieszenia naklejek na ścianie.